To jest serce naszego radia, ja uważam. Jest to miejsce, gdzie nagrywamy wszystkie reklamy, gdzie dyrektor techniczny i dyrektor muzyczny czuwają nad tym wszystkim, co pójdzie w eter. To jest zalążek naszego studia nagraniowego. Radia Manhattan. Widzieliście Państwo pierwszą część, czyli studio nagraniowe, gdzie nagrywamy reklamy, jingle i wszystko, co wychodzi w eter, co jest najważniejsze w radio. I chciałem Państwu powiedzieć, że możecie Państwo z tego korzystać. Wszyscy ci, którzy chcą zareklamować swoje firmy w naszym radiu, wszyscy ci, którzy chcą opowiedzieć o swoich pieniądzach w naszym radio i te pieniądze zostawić w naszym radiu, aby później wyjąć większe pieniądze, mogą się zgłosić do działu reklam Radia Manhattan, a my już spreparujemy dla Państwa wspaniałą reklamę.
Na czym polega twoja praca operatora serwisów agencyjnych?
To znaczy moja praca polega <laughs> nie na tym, że jestem operatorem serwisów agencyjnych, natomiast ja przygotowuję informacje, korzystając z Polskiej Agencji Prasowej i te informacje później są czytane na antenie Radia Manhattan.
A jak przeprowadzana jest selekcja?
To znaczy, no, trzeba wybrać te informacje, które są najważniejsze. My podajemy informacje z kraju i ze świata. No i wybieramy te, które naszym zdaniem są najważniejsze.
Marcin Tarociński, w tej chwili producent Radia Manhattan.
A właśnie, producent, co to znaczy? W radiu publicznym nie ma takiej instytucji.
Jest to osoba, która w trakcie programu ma określony dyżur razem z DJ-em, który prowadzi program, realizuje, puszcza muzykę, proponuje konkursy dla słuchaczy. Jak wszyscy chyba się zorientowali, na tym polega na razie program naszego radia. Producent jest odpowiedzialny za całość programu, może też przedstawiać serwisy, odpowiada za pracę serwisowców, za terminy wydania tych wiadomości, za terminy reklam. No praktycznie jest odpowiedzialny za cały program. Jego zadaniem jest panowanie nad tym, no i program jest udany, kiedy radzi z tym sobie jak najlepiej i jak najlepiej współpracuje z tymi ludźmi w koło.
Znajdujemy się, myślę, w drugim sercu naszego organizmu, czyli Radia Manhattan, 7010 oraz 100 FM, w DJ-ce. Jest to miejsce, gdzie pracuje DJ, człowiek, który bezpośrednio jest odpowiedzialny za to, co wychodzi w eter, ponieważ on hebluje. Jej domeną radia, właśnie takiego, jakim my jesteśmy, jest to, że wszystko robimy sami. Znaczy DJ robi sam, miksuje, wypuszcza utwory, wypuszcza reklamy, wypuszcza jingle, rozmawia z słuchaczami i w ogóle odpowiada za wszystko, co wychodzi w eter w sensie odpowiedzialnym, materialnym, prawda? Tu mój kolega DJ.
Odpowiedzialny jest za swoje 4 godziny, prawda? Powiedz może szybko nam, jak się pracuje.
Świetnie się pracuje, po prostu jest dobre radio, dobra muzyka, odpowiedni sprzęt, wszystko jest na miejscu, dlatego pracuje się dobrze i myślę, że zadowoleni są słuchacze z Radia Manhattan.
Jakie cele sobie stawiacie? Czym chcecie się różnić od radia publicznego?
Nasze radio to 80% dobrej muzyki, reszta konkursy, informacje, serwisy, wszystko to, co interesuje młodych i nie tylko młodych ludzi, bo nasze radio jest generalnie radiem przekrojowym. 20, nawet 16, 14, 50, 60, prawda? No, to tyle.
Nie boicie się konkurencji radia?
Boimy się konkurencji, bo przecież cóż to by było za życie? Życie polega na tym, że jest wieczna walka, prawda? I my też staramy się konkurować, tylko będziemy chcieli nie tyle robić sobie najróżniejsze psikusy, tylko konkurencja ma polegać na tym, że im wyższa poprzeczka, im wyżej będzie podnoszona poprzeczka, tym lepiej. Ja myślę, że już zdobyliśmy pewne grono słuchaczy, myślę, że nie małe. Ja jeszcze raz przypomnę naszą częstotliwość 70, 10 oraz 100 FM. Telefon do nas 365 777. No i do usłyszenia, myślę. Dziękuję. Mhm.
Hot sun beating down, burning my feet just walking around. Hot sun making me.